Raz, raz, raz. Mam wiadomość. 2011, Zielony Chłop. Właśnie tak. Z życia wzięta historia przykładnej pary, do której temat tego kawałka pasuje w każdym szczególe. Bardzo się kochali wspólnie, myśleli o ślubie. Oboje pracowali stosownie, normalni ludzie. Zaręczyny dziecko, zbliżał się dziewiąty miesiąc, razem czekali czujnie, z tego faktu się ciesząc. Zasypiając, patrząc w oczy sobie głęboko, odliczali dni, w końcu zrobiło się mokro. Odeszły wody, to był znak, że na świat przychodzi ich syn, jeszcze dziś się urodzi. Ona się niepokoi i w głębi duszy boli. Wciąż mówi, że ją to coraz bardziej boli. Chodzi, w kółko się kręci, na porodówce. On nie wie, co robić, więc próbuje sytuację uspokoić, zawieszony na wskazówce. Nadeszła ta chwila, już za drzwiami sali czeka na wieść, radosną wiadomość, która właśnie miała nadejść. Niestety, stało się inaczej, słuchaj dalej. Wreszcie komplikacje, w finale dwie informacje, dobra i zła, ale na wielką skalę. Dziecko zdrowe, za to jak przywitał przyszłą żonę. Życie za życie, narodziny ze zgonem. W moment, miękkie nogi i załamanie nerwowe. Szczęście w nieszczęściu to psuje głowę. Mam dla ciebie wiadomość, w sumie nawet dwie. Od której mam zacząć? Od dobrej czy od złej? Szczęście w nieszczęściu, tak czasem zdarza się. To życie, fart albo pech, nie mów, że nie. Mam dla ciebie wiadomość, w sumie nawet dwie. Od której mam zacząć? Od dobrej czy od złej? Szczęście w nieszczęściu, tak czasem zdarza się. To życie, fart albo pech, nie mów, że nie.
Z życia wzięta historia, niefortunny splot wydarzeń spokojnego chłopaka, który nie miał wielkich marzeń, nie szukał wrażeń. Kłopoty raczej omijał, mieszkał w domu z chorą matką, która dzięki niemu żyła. Monotonia była, praca, dom, wciąż to samo, nie spodziewał się problemów, gdy wstał tego dnia rano. Wracał z pracy, jak zawsze, nagle gdzieś w centrum miasta zajechała mu drogę z fiskiem opon srebrna Astra. Nie pasował do opisu, ktoś wyjebał grubą dychę, wzięli go bez namysłu, choć nie wyglądał na bandytę. Pojechali na rewizję, matka otworzyła drzwi, usłyszała złą wiadomość, w oczach stanęły jej łzy. Jebane psy straszyły, syn pójdzie za kratki. Nie wytrzymało tego serce chorej matki. Jego puścili błąd policji, fałszywy alarm, w tym czasie matka zmarła w drodze do szpitala.
Mam dla ciebie wiadomość, w sumie nawet dwie. Od której mam zacząć? Od dobrej czy od złej? Szczęście w nieszczęściu, tak czasem zdarza się. To życie, fart albo pech, nie mów, że nie. Mam dla ciebie wiadomość, w sumie nawet dwie. Od której mam zacząć? Od dobrej czy od złej? Szczęście w nieszczęściu, tak czasem zdarza się. To życie, fart albo pech, nie mów, że nie.